Jak pan osobiście ocenia kandydatki, występ?
Ja się nie nadaję do oceniania kandydatek i występu, ponieważ ja, no mnie się w ogóle kobiety podobają. Dużo bardziej niż mężczyźni. I powiem, że wszystkim dałbym tytuł Miss i to nie tylko Ostrołęki, więc nie nadaje się. Po prostu dziewczyny są śliczne.
A czy ta, która wygrała, była też jakby w, tam w obszarze
Jeszcze raz mówię, że, że podobały mi się wszystkie dziewczyny, natomiast ta, która wygrała, fajnie, że wygrała również w kategorii Miss Publiczności. I to jakby świadczy o tym, że, że w jury było uczciwie. Bo wiadomo, przeważnie przy tego rodzaju konkursach różne są znaki zapytania i tak dalej, różne kontrowersje, a jeżeli Miss Publiczności jest również Miss wybraną przez jurorów, to chyba wszystko jest okej. Serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy odwiedzają portal e ostrołęka kropka p l.